Zastanawialiście się kiedyś, który kot na świecie nie chowa swoich pazurów? To nie jest lew, nie jest to też tygrys. To gepard. Ten niezwykły kot ma stale wysunięte pazury, co czyni go wyjątkowym wśród wszystkich kotowatych. Ale dlaczego tak jest? Odpowiedź jest fascynująca. Gepard to prawdziwy sprinter świata zwierząt. Jego pazury działają dokładnie jak kolce w butach lekkoatlety. Zapewniają mu niezbędną przyczepność podczas pościgu. Kiedy rozpędza się do zawrotnych prędkości, te stale wysunięte pazury stają się jego naturalnym sprzętem sportowym. To nie przypadek czy błąd ewolucji. To perfekcyjnie zaprojektowana przez naturę maszyna do polowania. Podczas gdy inne koty mogą się zrelaksować, chowając swoje pazury, gepard zawsze jest gotowy do akcji. Jakby mówił: sorry, nie mam czasu na odpoczynek. Mój obiad właśnie ucieka. Jeśli podobają Wam się takie ciekawostki ze świata zwierząt, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym materiale.